Ogólnie to nie lubię nagrywać o innych youtuberach, ale tutaj muszę coś powiedzieć. Shirox nagrywa z Anarchii, ale czy na pewno? Zdanie są podzielone. Niektórzy uważają, że to fake, niektórzy uważają, że to prawda. A ja dzisiaj wam przedstawię, że to fake i żebyście w to nie wiedzieli. Do tego przedstawię, jak Shirox mógłby się poprawić. No i co? Zaczynajmy. A jeszcze przed odcinkiem zostaw łapkę w górę, subskrypcję, wbij do grafika niewidzialnego, który prawdopodobnie będzie robił tą miniaturkę do tego filmu. No i co? Możemy zaczynać. Właśnie wstajesz. Ogarniasz się, idziesz przejrzeć YouTube'a. Wbijasz na nowy film Blueda. Chwilę oglądania zjeżdżasz do łapek w górę. Jak zawsze pozytywny wynik. Teraz idziesz do Shiroxa. I patrzysz, no i też ten prawdy, ale ja ci teraz pokażę screena przed usunięciem łapek w dół. Jeszcze raz widzicie do Paziego, sorry, <laughs> ponieważ on to nagrywał o Shiroxie przede mną, ale ja też chciałem was poinformować. Widzicie 615 łapek w górę i 926 łapek w dół. Myślę, że teraz jest podobnie, więc no to jest dziwne. No tak, członkowie Anarchii zwykle dostają dużo łapek w górę, ale tutaj no coś mało.
Wiecie,
Ale lecimy jeszcze. Oglądasz YouTube'a. Oglądasz nowy film Krofixa. Po chwili oglądania zjeżdżasz popatrzeć na komentarze. Oczywiście kilka komentarzy od członków Anarchii. W chwili oglądania Shiroxa schodzisz, żeby zobaczyć na komentarze. Ale czemu tu nie ma żadnych komentarzy członków Anarchii? No właśnie, widzowie. Bo kolejny dowód na to, że jest fake. Tak w ogóle jedyny komentarz, który dostał Shirox od członka Anarchii, to komentarz od Flameusza i jeszcze z taką emotką. Lecimy dalej. Wstajesz. Dzwoni do ciebie kolega. Mówi, że nowy film Kapiego, jak negocjowali, czy go dodadzą do Nice One Teamu. Tak, ja wiem, że on musiał jakieś wyzwania wykonać, a to taki przykład. I wbijasz na jego film.
Teraz trzecia konkurencja.
Pierwsze zadanie za tobą.
Widzieliście? Na filmiku Kapiego były głosy innych członków Anarchii. Teraz pójdźmy do Shiroxa. Shirox też robił film, gdzie był w Nice One TV. Teraz wam puszczę jego fragment.
Zadaniem będzie przeskoczenie tego za pomocą trzech bloków i mi się udało. Okazało się, że na kordach wyznaczonych przez Hozota znajdowały się różne
Ale pewnie zapytacie, czemu tam nie ma dźwięku Kozota, Jakuba? No właśnie, to jest kolejny dowód. I tak wiem, że nie pokazałem wam fragmentu, gdzie on spotyka, ale gdzieś ja go znajdę. Czekaj, gdzieś on był.
No w każdym bądź razie to jest trochę dziwne, bo jakby był na Anarchii, to by zapewne został dołączony do ich Discorda. Oni mają Discord jakiegoś pewnie, tak? I to pewnie by z nimi gadał. A tak to tak nie ma. Dlatego też dziwne jest to, że u Kapiego to członkowie Najlepszego Teamu kontrolowali, jak on robi te zadania. A tutaj u Shiroxa on jest sam. Jedynie tam był fragment, że niby tam Hozot stoi, ale to był jego kolega. Shiroxa. Lecimy dalej. Ale teraz powiecie, Olifn, ty kidzie, a co z mapą? Już ci pokazuję. Tutaj sam Shirox zrobił, udostępniam mapę Anarchia SMP. Ale w samym opisie ani tym nie ma tej mapy. Czyli to też kolejne wybicie Shiroxa i nie podanie map. Znaczy no. Kolejnym dowodem jest opis Shiroxa. Fake. Wiele osób nie zjeżdża do opisu, więc to trochę słabe, mogłyby dać to na miniaturce, że to fake. Ale teraz powiecie pewnie tak. Oli, ty kidosku, ale skoro no, to też jest fake, to dlaczego ludzie nic o tym nie mówią? Dobra, ale dlaczego nie oskarżamy Zenciaka o fake? Już ci to tłumaczę. Po pierwsze, Zenciak robi serwer, dlatego żeby ludzie mogli się poczuć jak twórcy Anarchii lub Dropa i żeby zagrać na trybie ich ulubionych youtuberów. A za to Shirox robi to tylko dla wybicia i jeszcze ma z tego współpracę. No i tak, teraz wam pokażę jeszcze zmiany w miniaturce. Miniaturka Zenciaka to fake, fake, ale jak mówiłem wcześniej, on to robi no, dla ludzi, żeby się mogli dobrze bawić. A za to Shirox nie ma tu totalnie nic o fejku. To prawda, że jest w opisie, ale jakieś 80%, 85% ludzi w ogóle nie zjeżdża do opisu. Więc to jest dla mnie słabe. Lecimy teraz do podpunktu, jak Shirox mógłby się poprawić. Teraz pewnie powiecie, no ale Oli, faktycznie to jest fake, ale ja jakoś chcę go dalej oglądać. Co mogę zrobić? Ty nic nie musisz robić, tylko Shirox musi coś zrobić. Moim zdaniem mógłby przeprosić, a później wymyślić jakąś ciekawą serię, żeby ludzie go dalej oglądali. Mam nadzieję, że tak będzie. No i teraz wasze słowa dla was, widzowie. Widzowie, nie róbcie tak jak Shirox, bądźcie dobrymi youtuberami. Życzę wam powodzenia oczywiście, może będziecie mieli dużo subów, może nie, zobaczymy, ale po prostu się starajcie, nie kradnijcie kontentu, nawet jakiejś z zagranicy. No i co, mam nadzieję, że tak będzie.
Będziecie robić. Dziękuję wam za oglądanie. Tradycyjnie, jeśli odcinek Ci się spodobał, to zostaw łapkę w górę. Dzisiaj odcinek z rozdziałami, tak to się nazywa, dlatego że dla mnie jest trochę ważniejszy, poważniejszy. Więc tak, jeśli zrobiłem wam dobrą robotę i pokazałem wam, dlaczego to jest fake, nie warto w to wierzyć, to zostawcie subika i łapkę. Jeszcze bijcie do jego, ponieważ on nagrywał przede mną o Shiroxie, ale ja po prostu postanowiłem, że też muszę was o tym poinformować. No i co, wbijcie też do mojego grafika niewidzialnego, zostawcie łapkę w górę i subskrypcję, ponieważ ja nie robię fejku, przynajmniej tak mi się wydaje, no raczej, więc po prostu zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. No i co, cześć!